Co? <laughs> Siema! Dzisiaj sprawdzimy, czy damy radę wytrzymać podróż do świata koszulek, które są najbardziej cringe'owe na świecie. Zobaczmy, czy A naszą podróż zaczynamy od Allegro.
Haha.
Spróbujmy zerknąć i zobaczymy, co z tego będzie, bo lecimy. Piszmy zabawne koszulki. Aha, dobra. Mój budzik nie zadzwonił, ponieważ go nie ustawiłem, ponieważ nie chce mi się tu być. What? Dwie osoby to kupiły. What? Sorry za spóźnienie. Mój budzik nie zadzwonił, ponieważ go nie ustawiłem, ponieważ nie chce mi się tu być. Come on. Praca jest jak kurnik, chodzę, bo są jaja. Oh, cringe, cringe, cringe. Oh. Ej, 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 ej. Robię w rurach? What? Czy to w ogóle ktoś kupuje taki t-shirt? No i co? I teraz co mi chcecie powiedzieć, że co? Że zaraz zacznie wyrywać dziewczyny, bo robi w rurach? Bo co? Może przyjść do niej jak hydraulik w takim typowym filmie, wiadomo jakim. Może przyjść do niej i co, przetkać... A. Okej. Okej. Dobra, co my tu mamy? Co? To jest chyba logo Microsoftu. Co? <laughs> Aha, ciekawe, ile osób się w ogóle nie kapnęło, jak wiecie, wychodzicie po prostu w koszulce z napisem mikropenis. W ogóle i tak najlepszą opcją jest to, że tak naprawdę to chyba było w jakimś Epic Rap Battles of History czy coś, że było Why would you call a company after your dick? It's micro i soft. <laughs> Więc o nie. O nie. O nie. Jesus Christ. Dobra, jedziemy dalej. Pa, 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 pa. Co my tu mamy? Jeszcze to emoji w ogóle takie. <laughs> To jest w ogóle jakieś takie turbo stare albo jakieś takie targowe po prostu jest to, nie? I ten tekst tak po prostu chamsko, chamsko wklejony. Jeśli znacie kogoś, kto mógłby nosić ten t-shirt, to oznaczcie go. Ej, wyobrażacie sobie, że ktoś kupuje te t-shirty? Tak wiecie, w pełni na poważnie, nie? Wpisuje tak, zabawne t-shirty, ba, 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 ba. Patrzy na tę listę i mówi, uuu, dobre. Wow, jaka beznadziejna koszulka, nie? I co? I...
To znaczy przeczytałbym to dla was, ale w sumie jerbie mnie to, co jest napisane na tej koszulce. <laughs> O, ej. To przykre. Jeśli słuchasz, ty wiesz, kim jesteś. Osoba, która zaprojektowała ten t-shirt. Jeśli tutaj jesteś i tego słuchasz, chciałem ci powiedzieć, że nie jesteś sam i możesz na mnie liczyć. Możesz na nas liczyć. Odezwij się. What? Co to w ogóle to jest jakiś fandom hydraulików na Allegro? Co tu się w ogóle dzieje? Dlaczego każdy t-shirt to jest 24 t-shirty i każdy jest o hydraulikach? What the hell? Ja nie będę tego czytać, tylko spójrzcie na numer 1. <laughs> No nie, numer 13 jest po prostu what the that's crazy. Czy można w ogóle nosić, będąc hydraulikiem, taki t-shirt bez jakiegoś wewnętrznego cringe'u? Wątpię. I jestem hydraulikiem, kończę, kiedy jest zrobione, bitch. I finish my job when it's ready, bitch. <laughs> Bitch. Ja nie wiem, czy to mają być jakieś seksualne w ogóle podteksty, czy po prostu ktoś lubi być hydraulikiem. Taki hydraulik to skarb. Żona hydraulika jest jak zwykła żona, <laughs> tylko znacznie lepsza. Kochanie, jesteś jak zwykła żona, tylko znacznie lepsza. Ona. Jeśli właśnie jedziecie orać, jeśli jesteście teraz w drodze, jedziecie teraz orać i naprawdę nie macie czasu dokończyć oglądanie tego odcinka, ja rozumiem. Jestem pewien, że jeszcze coś tutaj znajdziemy. To jest niewykluczone, że my dopiero odkrywamy czubek góry lodowej. Oh, come on, come on. Ach. Jestem wędkarzem. Nie mówcie mi, że wędkarze mają taki sam fandom jak hydraulicy. Muszę to sprawdzić. No way! Nie, to jest to samo! Nie! Jam jest władca wędki, książę spławików, zaklinacz ryb, jam jest wędkarz. What the... Ryby dzwonią. <laughs> Muszę iść. Ryby dzwonią. Słuchajcie, ryby dzwonią, muszę iść.
Rozłączyły się. Powiem wam, o, wykręciło mnie. Poznaliśmy życie hydraulików, poznaliśmy życie wędkarzy, a poznaliśmy wiele mądrych cytatów. Sprawdźmy ostatnią na dzisiaj stronę z koszulkami. Let's go. No i jesteśmy. Dobra, jak wpiszemy w wyszukiwarce funny t-shirts, może będziemy mieli trochę więcej szczęścia, jak wpiszemy coś takiego, wiecie. Ktoś, kto będzie uważać, że one są faktycznie zabawne. Zobaczymy. O nie, nie, <laughs> to nie może być prawda. <laughs> Uuu. Aj, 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 aj. Takie coś na początek? God damn it. Idziemy mocno, dobra. To... <laughs> Znowu ona. Dobra, klasyk. Klasyk. Ale tutaj już dwa, nie? Ale to, bo... Handles two. Nice. <laughs> Ta mina. Jest <laughs> w ogóle jak wklejone. Czy ktoś to w ogóle nawet... 210 sprzedanych. What? What? No way. W ogóle, <laughs> czemu jej głowa jest taka mała? Czy mi się tylko tak... Czy mi się tylko tak wydaje? Czy jakby to jest normalny rozmiar? Czy ktoś ją po prostu wziął i specjalnie zrobił, żeby była mniejsza? Bo what the hell? Powiem tak, to ma potencjał na wiele, ale to wiele przeróbek i nie, nie chodziło mi o takie przeróbki. Jedziemy dalej. O. Spodziewałem się, wiecie, czegoś typowo cringe'owego. Po to tutaj jesteśmy. A tutaj? No. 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 Nie chciałbym, żeby to przyszło do mnie w nocy. Co to w ogóle jest? Korean fashion, blah, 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 gritty face.
Nic? Znowu nic? <sighs> No dobra. Ej, po tym wszystkim, co dzisiaj widzieliśmy, oh, nie jestem przekonany, czy jestem w stanie w ogóle zasnąć dzisiaj w nocy. Tyle cringe'u nie wiem, kiedy się ostatnio najadłem. Czuję, że tyle moich szarych komórek odpłynęło i już nigdy nie wróci. Dlatego, jeśli wam się podobało, pamiętajcie o lajkowaniu, pamiętajcie o subskrypcji, zostawcie komentarz z najbardziej cringe'owym t-shirtem, jaki wy kiedykolwiek widzieliście. A my się żegnamy.